Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam do porannego komentarza rynkowego. Wczorajsze posiedzenie Rezerwy Federalnej w zasadzie nie przyniosło nam żadnego zaskoczenia, wręcz przeciwnie, przebiegło ono zgodnie z oczekiwaniami. A skoro, słuchajcie, coś przebiega zgodnie z oczekiwaniami, nie ma żadnego zaskoczenia, rynki nie mają tego efektu, jakiejś nowości, świeżości, co nie zostało jeszcze wycenione w cenach, no, zachowują się co do zasady w sposób dosyć przewidywalny. W taki w miarę przewidywalny sposób, bo to jest dobre określenie, zachowała się wczoraj chyba większość aktywów, jeżeli chodzi o indeksy, jeżeli chodzi o dolara, no i złoto oraz metale, te bardziej reaktywne podczas no, takich okresów, w których teraz jesteśmy, czyli <clears throat> kiedy bezpieczne przystanie faktycznie aktywują się do działania. Sama konferencja, słuchajcie, prezesa Powella przebiegła całkiem sprawnie i, i całkiem, że tak powiem, przewidywalnie. Powiedział, że presja inflacyjna spada, ale dalej pozostaje całkiem wysoka, że wszystkie prognozy Fedu, które są przez Fed tworzone, to nie są e, punkty, do których Fed tylko dąży i to nie są punkty, słuchajcie, które są takimi neutralnymi punktami, że one na pewno się zadzieją. To jest tylko pewna baza, na której Fed podejmuje decyzje, ale te najważniejsze decyzje są podejmowane bezpośrednio na danych, a ostatnie dane pokazały całkiem solidną, solidny charakter gospodarki, no przez co tworzy to dla Rezerwy Federalnej taki, takie bardzo szerokie pole, większy zakres czasowy do działań, do tego, by tych stóp procentowych nie obniżać i dać im jeszcze pracować i pozwolić obniżać inflację w zakresie właśnie wysokiego oprocentowania, które no, przeskakuje siłą rzeczy na banki, na depozyty i na wszystkie, słuchajcie, działalności, które, na które mają wpływ stopy procentowe. Powell też stwierdził i zwrócił, słuchajcie, wczoraj uwagę na to, na co my zwracamy praktycznie od ponad roku, jak może już nie więcej, czyli rynek pracy. Powiedział, że i popyt, i podaż, czyli te dwie siły równoważące na rynku pracy osiągnęły lepszą równowagę, widać większą stabilizację rynku pracy, więc wszystko to, o czym mówił, już nie chcę tutaj cytować jeden do jeden, miało praktycznie taki wymiar, że decyzja i to, co Fed robi, jest na razie najlepszą możliwą drogą. No i szczerze powiedziawszy, jak zaraz popatrzyliśmy na, na choćby C M E, za chwilkę Wam pokażę, żeby <clears throat> już tak to dopełnić. W zasadzie dalej wyceniamy jedną obniżkę stóp procentowych, choć sami bankierzy byli tak trochę pomiędzy jeden a dwa, patrząc na te wykresy kropkowe i na ostatnie głosowania. Także co do zasady, słuchajcie, w lipcu też nikt się nie spodziewa żadnej obniżki, choć tutaj już szanse no relatywnie przyrosły, ale zawsze po posiedzeniach Fedu mamy ten pik, a później wychodzą dane i to się jakoś równoważy. Także na trzydziestego pierwszego też nic. No i na razie wrzesień to jest taki pierwszy punkt bazowy, na którym opieramy pierwszą obniżkę ze strony Rezerwy Federalnej. Więc w zasadzie, słuchajcie, gdybyśmy mieli tak w bardzo dużym skrócie <clears throat> opisać to przemówienie. Miało ono wydźwięk dokładnie tak, jak się spodziewaliśmy, czyli brak jakichkolwiek zmian, mamy silną gospodarkę, mamy czas, mamy to, mamy tamto, ale szczerze powiedziawszy było tam bardzo dużo gołębich akcentów, które, które słuchajcie, Powell gdzieś tam wmieszał, wmieszał sobie w, w całe przemówienie. Dlatego też widzieliśmy reakcję na eurodolarze w kierunku takim, a nie innym. Widzieliśmy reakcję na większości indeksów, tu sobie zaraz oczywiście jeszcze omówimy, dzisiaj weźmiemy na tapetę DAX-a. No i też w dużej mierze dlatego um, też ten dolar wczoraj zachowywał się praktycznie, no nie można powiedzieć, że nijako, bo w ruchu prospadkowym, a dzisiaj otwiera się z delikatną, z delikatnym takim inside barem w środku. Natomiast te ala właśnie gołębie wstawki zadecydowały o reakcji rynku dokładniej w tę stronę. Także tak na dobrą sprawę, tak jak wspomniałam, nie przyniosło żadnych zaskoczeń, nie mieliśmy żadnych rewelacji, ale te gołębie takie wrzutki no, zadecydowały o tym, że rynek jednak wycenił to w tym kierunku. Na ten moment do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku rynek widzi około cztery obniżki. Czyli biorąc pod uwagę tą wrześniową i kolejne, moglibyśmy na stopach procentowych, jeżeli te obniżki były, byłyby, oscylowałyby wokół dwudziestu pięciu punktów bazowych, a nie więcej, no to moglibyśmy spaść poniżej tam jeden procent z groszami, jeżeli chodzi o stopy procentowe. Także nie są jakieś dzisiaj wyjątkowo, wyjątkowo duże oczekiwania wobec Fedu. Jak słuchajcie, rozkłada się cały nasz, cała nasza sesja dzisiaj? W zasadzie bardzo słabo. Otworzyła się sesja w Azji. No i to oczywiście jest spowodowane tym, że piątkowe <clears throat> zbliża się piątkowe ogłoszenie stóp procentowych w Banku Japonii, czyli jutro, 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 tak. Dzisiaj mamy czwartek. Dzisiaj mamy czwartek. Jutro, słuchajcie, będzie to najważniejsze w sumie, no w nocy w zasadzie, także będziemy jeszcze mogli to skomentować. Posiedzenie dotyczące stóp procentowych, no i tam nie zapowiada się, wiadomo, jakichś większych <clears throat> zmian, jeżeli chodzi o Bank Japonii. W związku z tym te sesje no już <laughs> wyceniają tą mizerną decyzję. Za ciosem idzie też gorsze otwarcie na DAX-ie i na większości indeksów, co pewnie przyniesie się później na sesję amerykańską. Na ten moment wygląda to, słuchajcie, jak taka, powiedzmy sobie dla nas, z naszej perspektywy, korekta próbująca złapać imbalans ze świecy poprzedniej. No jesteśmy w takim no, szerokim order flow, to order flow jest tylko źle zaznaczone, powinno tutaj leżeć w takim szerokim order flow, no mamy to wyjście, jest to cofnięcie, ale jest tu sporo takich stref, jeszcze słuchajcie, niedotestowanych. Tutaj uczulam na ten oczywiście imbalans, o który zaraz powiem i ostatnio omawialiśmy to sobie na kanale głosowym, dlaczego to jest wyjątkiem, ale do tej analizy technicznej sobie wrócimy. Natomiast same futuresy no, na razie pokazują, słuchajcie, raczej odreagowanie w kierunku przeciwnym niż te, które widzieliśmy tak na dobrą sprawę na Fedzie. No, na ten moment niewiele się dzieje, szczerze powiedziawszy, na rynku.
Głównie skupiliśmy się na, na tym posiedzeniu fedowskim i na tym, co, jakie prognozy wyjdą i, i jakie, jakie będą dalsze plany Fedu i na tym w dużej mierze sfokusował się rynek, więc moglibyśmy też taki króciutki komentarz właśnie fundamentalny w zasadzie na tym zamknąć. Sam rynek przesunął się do poziomów neutralnych, tym większym odreagowaniem, natomiast jak popatrzymy sobie na składniki tego indeksu, to w zasadzie oprócz tego market momentum, czyli wyceny i studwudziestopięciookresowej średniej kroczącej, w zasadzie część wskaźników, no może jeszcze oprócz rynku opcyjnego, wskazuje na razie na kierunek raczej przesuwający się w, w kierunku sentymentu takiego bardziej sprzedażowego. A tu dwa C N N otworzyłam. Zerkniemy jeszcze co w dzisiejszym kalendarzu, bo trochę, trochę tych odczytów mamy. No i przede wszystkim jesteśmy już po pełnych odczytach zmiany zatrudnienia z Australii. Tutaj na razie korzystnie z Niemiec odczyty dotyczące indeksów cen hurtowych. Mało znaczące odczyty, więc nie będziemy się na tym fokusować. Produkcja przemysłowa czeka nas jeszcze o godzinie jedenastej ze strefy euro. No i inflacja producentów oraz claimsy, czyli takie typowe czwartkowe odczyty ze Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o rynek pracy. Natomiast poza tym jeszcze odczyty inflacji producentów, żeby tak dopełnić ten cały obraz inflacyjny. Przemawiać dzisiaj będzie z ważniejszych osób Williams o godzinie osiemnastej, czyli członek Rezerwy Federalnej. Oczywiście pewnie pytania, <laughs> słuchajcie, będą padały dotyczące dalszych planów Fedu, bo to tak zawsze jest, że te przemówienia tuż po Fedzie bankierów zawsze i tak i tak fokusują się na powtórzeniu w zasadzie tego, co było na przemówieniu. No dobrze, my idziemy do analizy technicznej. Powiedziałam, że tutaj na Daksiorze z D jeden to obserwujemy, jest dosyć ciekawa sytuacja takiego dopełnienia szybkiego imbalansu i skoku do góry. Dlaczego tak? No zwykle, słuchajcie, po takich pierwszych właśnie retestach, czyli wybiciu pierwszego szybkiego dołka już w tej nowej strukturze, on leżał sobie tutaj, ostatnia świeca w ruchu tutaj, tu kolejna ostatnia świeca w ruchu i pullback, czyli wybicie szybkiego dołka. Tu sobie stawiamy już kontynuację trendu w głowie, ale ja mogę postawić nie w głowie, tylko jeszcze, przysłowiowo mówiąc, na papierze. To piszemy K T. Stawiamy sobie tutaj kontynuację trendu, no i w zasadzie po jej wybiciu dojdzie do zmiany charakteru trendu. To, co tutaj jest taką szeroką strefą oznaczone, jest to, to gigantyczne order flow, które obecnie jest. Dwie strefy w zasadzie mamy do przetestowania. Jedna strefa to jest ta strefa leżąca tutaj, najgłębsza strefa na zmianie charakteru trendu, najciekawsza strefa taka do po prostu dalszego podebrania. O, dobra, ona jest tutaj, wybaczcie za tą malutką nierówność. No i idziemy dalej, słuchajcie, E Q L, czyli to, co już sobie <clears throat> zobaczyliśmy tutaj, leżące dokładnie nad tą strefą, czyli bardzo ciekawe miejsce E Q L-owe. No i zapewne tutaj niewielkie takie potwierdzenie płynnościowe No nie będzie tutaj potwierdzenia jednak płynności, słuchajcie, tu nie będziemy nic przenosić, bo minimalnie ten E Q L jest troszeczkę wyższy, także nie będziemy się fokusować na tej strefie, ale jeżeli byłaby to strefa potwierdzająca płynność choćby z tej świecy, no to order block, zobaczcie, ona już tu została wypłukana. Taki order block nie mógłby zostać przeniesiony na tą świecę, bo jest to świeca inside'owa. On zostałby przeniesiony dokładniej tutaj, czyli na tą drugą, to by była w zasadzie druga, e, druga gdzieś tam świeca, no i imbalans do dopełnienia trochę wyżej w okolicach osiemnastu tysięcy stu jedenastu przecinek osiem. Na razie, słuchajcie, no te indeksy tak bardzo, e, może nie tyle co alergicznie, ale odreagowały w zasadzie w kierunku obecnych trendów, czyli w-, co do zasady e, trendów wzrostowych. Te ruchy oddolarowe też widzieliśmy. Natomiast to, słuchajcie, czego ja się obawiam, to braku e, płynności do ruszenia do góry, bo na razie no, spokojnie sobie testujemy, rozpoczęliśmy sesję trochę gorzej, w zasadzie na eurodolarze również rozpoczęliśmy bardziej prospadkowo, natomiast na razie z tych niższych interwałów, skoczmy sobie na, na troszeczkę niższy, nie widać oprócz takiej szerokiej korekty w zasadzie większych szans na takie troszeczkę popytowe odejście. Cały czas mielimy się w szerszej po prostu korekcie. Dokładnie takie same ruchy będziemy optymalnie plus minus widzieli. Zobaczcie, nawet już nie analizując tutaj dokładnie tego ruchu, po prostu na H jeden. I zwykle to jest dopełnianie bardzo głębokich imbalansów, porzuconych płynności, no i potencjalne tworzenie kolejnych tutaj struktur. No, nie przeskoczymy tego. Zwykle, słuchajcie, jest tak, że znaczy zwykle, no, jeżeli mamy korektę na dużym interwale, to to jest zwykle zmiana charakteru trendu już na małym interwale, więc jeżeli boimy się podgrywać ten ruch korekcyjny już wchodzący do order flow, czy jak w tym przypadku mamy na DAX-ie, gdzie mamy szeroki order flow, cofnęliśmy w nie, no i powinniśmy odreagować, ale ten stop loss jest dosyć szeroki, możemy poczekać, aż sytuacja w zasadzie na prowzrostową zmieni się po prostu na małym interwale. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za udział w dzisiejszej analizie. Zapraszam na kolejne podsumowania. Do zobaczenia.